Witamy serdecznie z naszego lasu, z naszego kanału Kanada po polsku.
Witamy, witamy.
I dzisiaj cudny poranek. Mamy oczywiście, nabraliśmy dużo siły i odpoczęliśmy po <laughs> na wizycie naszych e, gości. I zabieramy się dzisiaj do naszych projektów, prawda?
No trzeba coś zrobić.
No właśnie, troszkę trzeba coś zrobić. Co ty masz na myśli w ogóle? <laughs>
Moja żona sobie wzięła za cel, jakby to, za cel nadrzędny pomalowanie drzwi wejściowych do kabiny.
Tak, ale najpierw je trzeba oszlifować, przygotować, więc ja dzisiaj mam w zamyśle zrobić to. Mam nadzieję, że pogoda nie będzie aż tak bardzo doskwierać, to gorąco, które zapowiadają.
Będzie, będzie, bo zapowiadają trzydzieści jeden stopni, a odczuwalne ma być gdzieś koło jakiś ponad koło czterdzieści, dlatego że to basen jest przygotowany, żeby się schłodzić. No a druga rzecz to jest taka, że trochę nad ranem grzmiało, obok gdzieś nas przeszła jakaś burza, trochę pokropiło, no i tyle.
No dobrze, to...
Trochę taki humid się zrobił.
No ale...
Moja żona drzwi, a ja kończę ram, ramę do tej szafy, gdzie jest cały ten inwerter i, i te baterie.
No ale mam nadzieję, że mi pomożesz.
No pomogę ściągnąć drzwi i dam narzędzia do szlifowania.
Aha, i reszta to już moja robota, tak?
A reszta to jest twój cel.
Dobrze, bądźcie z nami, zapraszamy serdecznie do nas. E, czy dzisiaj coś pogotujemy? Zobaczymy. E, czy... Mm...
Nie, dzisiaj jest ten dzień, dzień,
<laughs> Zatkało mnie.
dzień, dzisiaj dzień bez jedzenia, bez gotowania.
<laughs> Znaczy...
No może tylko coś tam wypijemy.
Aha, okej, to, bo, to bądźcie z nami.
Do schłodzenia.
<laughs> Zapraszamy.
Artur tam działa. Zobaczcie, ile czynności trzeba wykonać, żeby zrobić jedną jakąś tam małą ramkę. No ale ja nie wiem, jak będzie wyglądać to nasze dzisiejsze <laughs> działanie, bo naprawdę robi się gorąco. Tutaj widzicie, mamy taki prysznic, co Artur zrobił i w tych czarnych rurach zagrzewa się woda. Myślę, że dzisiaj będziemy często z niego korzystać. No i oczywiście basen. Basen jest przykryty taką specjalną folią. Ta folia, ją wykorzystujemy, bo została nam z basenu, który mieliśmy przy domu w Mississauga. Tam mieliśmy naprawdę bardzo duży basen. I po pierwsze przykrywaliśmy wodę, żeby ona się też szybciej nagrzewała w tym basenie. I e, przykrywaliśmy też, żeby nie leciały żadne e, liście, bo akurat tam u nas na backyardzie było bardzo dużo e, e, drzew e, i spadały e, liści. Tutaj nie mamy liści, ale mamy igiełki. Czasami jak wiatr powieje, to e, do wody wpadają igiełki. Tutaj ja pomalowałam e, już drzwi takim specjalnym żelem. No on tak wpada trochę w niebieski. Nie wiem, czy tak do, bardzo, bardzo pasuje tutaj do tego lasu, do tej scenerii leśnej, ale myślę, że ten kolor ożywi trochę, bo takie tutaj tą naszą kabinę.
Ja myślę, że moja żona to tak trochę po moich, jakby to powiedzieć, korzeniach poszła, dlatego że tak moje korzenie to są w pół na pół Łemki z Beskidu, z Beskidu Górnego, a ten kolor to właśnie tak malowali domy.
Nie, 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 nie. Nie, kochanie, to nie o to w ogóle chodziło. Chodziło o to, że e, e, akurat te wszystkie impregnaty do drewna tak naprawdę dosyć są drogie. I jeżeli jedna mała paczusz, e, taka puszeczka kosztuje, kochanie, czterdzieści dolarów, e, a te były akurat na przecenie, A nie wiedziałam, jaki to jest kolor. Były na przecenie i kosztowały czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, oczywiście plus tax. No to i kupiłam ich więcej. Wykorzystam je do jeszcze innych projektów. To są...
Ale kolor będzie łemkowski.
A ty swoje. <laughs> Nie, nie, nie. Tutaj po prostu... <laughs>
No może ktoś z te, tego rodu, chociaż ja kompletnie nie umiem nic po, <laughs> w tym języku i nic, ale moja mama była e, Lemko i pochodziła właśnie z Beskidu Górnego, ze Śnitnicy. Może ktoś nas ogląda? Brunary, Śnitnica, no wiecie,
O matko, gdzie ty tam zaszedłeś aż tak daleko, kochanie?
historia historią.
E,
Wysiedlili ich w akcji Wisła w czterdziestym ósmym roku.
to sobie teraz wyobraźcie, jaka jest z nas mieszanka. E, on z tamtych stron, a ja autochtonka. No, to teraz sobie wyobraźcie, to jest dopiero mieszanka wybuchowa. Ale wracając do tych drzwi. Fajnie, bo zobaczcie, widać, e, widać pod spodem wszystkie sęki, bardzo fajnie. I o to mi właśnie chodziło, żeby nie pokryć całego drewna, tylko żeby było widać właśnie jego taki ten pierwotny, piękny stan. Zobaczcie, ślicznie to wygląda. Zobaczcie, jakie piękne dębowe drzwi. One są takie ciężkie. Nie wiem, <laughs> boję się, czy ich nie zepsuję przez to malowanie, ale tak sobie wymyśliłam i tak robię.
Piękne będą. I teraz kwestia, zastanawiam się, <laughs> czy warto je w ogóle malować, czy tylko zrobić e, tym olejem lnianym, tak jak wszystkie inne tutaj rzeczy w kabinie robimy. No właśnie, a co to masz?
Złoty dom.
O, inny stain mamy. To jest dobra idea, kochanie. A tutaj, jak widzicie, jak szlifujemy, jest kaw...
Znaczy, ktoś by mógł się zapytać nas, co to jest.
Dokładnie.
To jest do robienia tych drzwi, dlatego że kupiliśmy te drzwi na taki garage sale za dwadzieścia chyba dolarów. Gościu, który miał te drzwi, całkowicie źle je obciął. Miał inny otwarcie, otwór drzwiowy i przyciął je w ten sposób, że nawet nie mógł zamka założyć.
Nie potrafił.
Wystawił to, wystawił te drzwi, no, które tak naprawdę jakby były w dobrym, bardzo dobrym stanie, no to one by kosztowały gdzieś jakieś pięćset sześćset dolarów. Bo to są dębowe drzwi z okienkiem właśnie tym takim półokrągłym na górze. A on obciął je źle. Wystawił to za dwadzieścia pięć dolarów. Ja poszłem i mówię, dwie dychy daję i biorę. Mówi okej, i wziąłem. Dorobiłem świerko, bo nie miałem dębowej deski. Nie miałem dębowej wtedy deski. Dorobiłem świerkową deskę i pracuję bez żadnego problemu. Kołki, klej, śruby skręcone. Jest wszystko w porządku.
I już. I mamy super solidne, piękne drzwi. A, a będą jeszcze, a będą jeszcze piękniejsze.
Dębowe z wstawką świerkową.
W trakcie tego wszystkiego przyszło mi do głowy troszeczkę e, e, inaczej e, zrobić e, ten projekt, e, więc e, myślę, że drzwi oszczędzę, bo zawsze można je pomalować, kiedy będę miała tylko ochotę, e, a teraz po prostu wykorzystam e, ten mój stain do całkiem e, czegoś innego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jest ok? Zaraz zobaczymy, czy ten stain będzie się nadawał i jaki on je, ma kolor i czy on nie jest przypadkiem za stary. Zaraz zobaczymy, sprawdzimy.
Za ciemne.
Mhm. Także sama nie wiem, bo zobaczcie, on jest taki, nie wiem, czy nie lepiej będzie samym olejem. Zobaczymy. Sprawdzamy jeszcze, jak będzie wyglądać na oheblowanej desce. Nie jest źle. A teraz samy olej. Artur chce zrobić próbę generalną pod spodem. <laughs> Okej, zobaczymy. Wtedy się prze, przekonamy na żywym organizmie, prawda, kochanie? Trudno zadecydować. Nie najgorzej.
Nasze drzwi już wyschły. Artur teraz jeszcze robi jedną warstwę oleju, oleju lnianego, żeby pięknie się świeciły.
O, zakonserwowały.
No i zakonserwowały. Ale one mają też taki połysk po tym oleju. Bardzo fajny. Tak jak w środku w kabinie robiliśmy właśnie te belki, to one mają taki fajny połysk. Świetnie to wygląda. Super. Bardzo jestem zadowolona. Nadal jest bardzo gorąco, chociaż chmury <laughs> zachodzą. Jest w kabinie trzydzieści trzy stopnie, a tu na zewnątrz jest trzydzieści jeden. My jeszcze dokończamy drugą stronę drzwi, żeby wyschło. Wyszły naprawdę pięknie. I tym samym stainem, zobaczcie, pomalowałam ramę, którą Artur zrobił do właśnie do tej szafy, więc fajnie też to wygląda. A tutaj już jest gotowy basen. Za chwilę kończymy, kończymy nasze malowanie i wskakujemy do basenu. Wyższa konieczność.
Gorączka doskwiera, prace remontowo-budowlane zakończone, drzwi pomalowane, teraz schną, później troszeczkę jak pomaluję jeszcze olejem, to przeschną i powiesimy je, zamontujemy, ale przy takiej temperaturze trzydzieści dwa stopnie, no niestety musi być siesta.
Zamontujemy.
I tą, jakby to powiedzieć, okazyjną siestą <laughs> na dzień dzisiejszy żegnamy się z was, z wami,
Z wami, z naszego kanału Kanada po polsku.
ale po polsku
Super, że byliście z nami. Czekajcie na następny odcinek już niebawem. Dalsze nasze projekty w lesie i nasze życie. Więc wszystkiego dobrego i jeszcze jest trochę lata. Korzystajcie, bo my korzystamy ile możemy.
korzystamy.